Witam wszystkich. Właśnie przyszła paczka i kupiłem kolejną piłkę. Pierwsza piłka była najtańsza, jaką znalazłem na Facebooku. Drugą, ta pierwsza trochę pochodziła. Tam był problem z bateriami. Na gwarancję odesłałem. Przysłali jedna, bo działała, druga nie, od razu. No to chwilę pochodziło na jednej baterii. No ale przestało chodzić i wziąłem, kupiłem w sklepie drugą piłkę. Tu w miejscowym u siebie w mieście. Zapłaciłem trzysta pięćdziesiąt złotych, taka pomarańczowa. Troszkę mniejsza od tej, ale była większa niż ta pierwsza. Taka lepiej wykonana. No i trochę ją pocięłem i też nie długo nie wytrzymała. I tak w czerwcu była zawieziona do naprawy. I do tej pory mamy połowę lipca, jest cisza. W sklepie mówią, że oni nic nie wiedzą jeszcze, odesłali. A kosztowała trzysta pięćdziesiąt złotych, a na Allegro tak jak sama sto pięćdziesiąt złotych. No ale że potrzeba jakiejś piłeczki małej. Nie znam się na tych piłkach, więc zamówiłem, no jakoś taką pierwszą z brzegu wziąłem na najlepsza opinia i kupiłem. Dosłownie na tej zasadzie. Eee, ta jest taka piłeczka, chyba mam tam ten filmik z prezentacji tamtej, e, więc może wrzucę, kto chce to obejrzy, ale długo nie pochodziła. Nie wiem, czy ja po prostu nie umiem tymi piłkami się posługiwać, czy nie. E, Chainsaw to mi się zdaje, że to wszystkie piłki te chińskie są tej samej firmy, tylko po prostu importer nakleja swoje naklejki, które się odklejają. No ogólnie co mogę o tej piłce powiedzieć, jest jeszcze większa niż te, co miałem. I ogólnie, że jest taka duża, ma wolny start. E, ta tym razem ma poziom naładowania, ma do oleju pompeczkę i ma większą baterię też z poziomem naładowania. W, zesta- w zestawie mamy ładowarkę delikatnie większą niż do tej pory, ale chyba na te same wyjście. Mamy standardowo drugą baterię, a tutaj się ładuje. Jest cięższa. Instrukcja obsługi, parę rękawiczek, okularki. Okularki zawsze się przydadzą, prawda? I mamy jedną prowadnicę, drugą prowadnicę, trzecią prowadnicę. Wszystkie prowadnice to ósemki. Widzę do oleju, śrubokręcik i chyba zestaw łańcuszków jakiś. I tyle. A jeszcze gdzieś tu paragon miałem. Gdzieś tu miałem paragon.
Także dwieście dwadzieścia dziewięć złotych mnie kosztowała. Zobaczymy, czy posłuży długo, czy szybko się rozleci. Chyba następną kupię sobie gałęziówkę, ale spalinową. Bo potrzeba coś do tych gałęzi, a duża piła jest za ciężka, za niewygodna. Także na tyle w filmie. Trzymajcie się. Cześć.